Cześć, z tej strony trener do celu z pasją i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam film instruktażowy o maszynie typu low row. Stricte zajmiemy się mięśniami czworobocznymi grzbietu, konkretnie częścią poprzeczną, czyli środkową, która odpowiada głównie za retrakcję łopatek, czyli po prostu ściągnięcie ich do środka, do kręgosłupa. I właśnie w tym ćwiczeniu, które zaraz zobaczycie, będzie to nasze zadanie. Chwytając odpowiednio ramiona maszyny, będziemy chcieli targetować nasz czworoboczny grzbietu. Oczywiście na tym sprzęcie możemy również kombinować w taki sposób, żeby bardziej angażować mięśnie najszersze grzbietu, ale o tym zajmę się w innym odcinku. No dobra, lecimy z konkretami. Jeżeli już dorwiemy w cudzysłowie tą maszynę, to powinniśmy wyregulować odpowiednio em, tutaj podparcie na klatkę piersiową, a także siedzisko. Musimy to dopasować do e, naszej wysokości, że tak powiem, do naszego wzrostu i oczywiście do długości ramion, bo my chcemy mieć tutaj taki cały zakres ruchu, gdzie będziemy mogli wypuścić łopatki do przodu, mocno je rozciągnąć, a co za tym idzie, właśnie rozciągać mięśnie najszersze grzbietu. Jeżeli nieodpowiednio ustawimy siedzisko i podparcie na klatkę, to niestety albo skrócimy ten ruch, albo wręcz odwrotnie będziemy męczyli się z tym, żeby złapać uchwyty, żeby ich dosięgnąć, a nie o to tutaj chodzi. Czasami niektóre maszyny niestety nie mają regulacji tej podpórki na klatkę piersiową. Wtedy możecie pokombinować w taki sposób, że oddalicie swoje ciało poprzez jakieś dodanie tutaj poduszki, jakiejś podkładki, która po prostu pozwoli wydłużyć zakres na ten mięsień czworoboczny grzbietu. No dobra, kiedy już założymy odpowiednie obciążenie, siadamy wygodnie na maszynie i co? Plecy są proste, brzuch jest lekko spięty, ale doceniamy to, że mamy podpórkę na klatkę piersiową i tułów. Dlaczego? Bo pozwoli nam to w stabilnej pozycji ciała przyciągać uchwyty w kierunku naszego tułowia. I tu możemy pchać łokcie za linię ciała, żeby właśnie mocno spiąć mięśnie czworoboczne grzbietu. Podkreślam, celujemy tutaj przede wszystkim w środkową, czyli poprzeczną część, ale to nie jest tak, że dół czworobocznych i góra, czyli ta część zstępująca, nie popracują. Oczywiście, że będą aktywne, ale nie tak mocno jak właśnie część poprzeczna. Naszym zadaniem jest oczywiście chwycenie tych ramion maszyny, tych uchwytów w taki sposób, aby przedramię, nadgarstek nie było tutaj wygięte, tak? My musimy to prowadzić w taki sposób, aby nasze ramiona były przedłużeniem tych ramion maszyny. Nie chcemy wyginać naszego nadgarstka, bo wtedy te siły działania pójdą właśnie na nadgarstek i będziemy tutaj wpływali na jakieś bolesności, a w przyszłości kontuzje. Tego nie chcemy. W wersji na czworoboczny grzbietu tą część em, poprzeczną polecam przede wszystkim nachwyt, bo wygodnie tutaj będziemy oddalać łokcie od tułowia, będziemy mocno czuć pracę naszych łopatek. Oczywiście chwyt neutralny, czyli młotkowy, nie będzie tutaj jakimś błędem, ale z reguły wtedy prowadzimy te ramiona bliżej ciała, więc bardziej będziemy celować wtedy w najszersze grzbietu. Dodatkowo, oprócz oczywiście mięśni czworobocznych grzbietu, popracują tutaj delikatnie najszersze, w szczególności te górne części, górne strefy. Oczywiście popracują również mięśnie obłe, równoległoboczne, ale skupiamy się głównie na tym, aby rozwijać ten środek, tą gęstość, tą grubość naszych pleców. W trakcie ćwiczenia zapieramy się nogami albo o specjalne takie podpórki maszyny, które są z przodu, lecz nie zawsze jest to wygodne, albo wręcz odwrotnie, wyciągamy nogi do tyłu, co często sprawdza się i wiele osób wtedy uważa, że jeszcze lepiej mogą wyczuć mięśnie grzbietu. Także to ustawienie nóg możecie dopasować pod swoje po prostu preferen- preferencje czy wygodę i komfort. Pamiętajcie o tym, że nie boicie się tutaj wyciągania tych łokci za linię tułowia. W przypadku mięśni najszerszych grzbietu powinniśmy raczej tym łokciem wędrować w kierunku ciała, a nie dalej, nie za linię naszego tułowia. W przypadku mięśni czworobocznych grzbietu, żeby wręcz dobrze ściągnąć nasze łopatki, wykonać to, tą tak zwaną retrakcję, śmiało możemy te łokcie oddalać od ciała i pchać za tułów, żeby doszło do mocnego ściągnięcia łopatek dośrodkowo. Polecam wersję oburącz, ale oczywiście jeżeli chcecie pobawić się, popracować tak bardziej unilateralnie, czyli jednorącz, również na tej maszynie e, możecie spróbować takiej e, wersji, ale uważam, że wersja jednorącz jest raczej bardziej przeznaczona dla mięśni najszerszych grzbietu, które wtedy możemy lepiej rozciągnąć i spiąć. W przypadku mięśni czworobocznych grzbietu w zupełności raczej wystarczy wersja oburącz. Skupiajmy się na tym, aby bark, aby ręka, łopatka wychodziła mocno do przodu w trakcie rozciągnięcia mięśni czworobocznych, a w trakcie spięcia łokieć ucieka do boku, ucieka w cudzysłowie, po prostu jest ręka nasza odwiedziona.
i pchamy go za nasze ciało. Ściągamy łopatki, możemy spauzować ruch na chwilę, na sekundkę, dwie, żeby dopiąć mocno mięśnie czworoboczne grzbietu. A oczywiście nie ukrywajmy, o naszych plecach, o wyglądzie ich głównie decydują dwa mięśnie. Są to właśnie najszersze i właśnie czworoboczne grzbietu. Żeby nie było, że olewamy inne, no ale to są największe, jeśli chodzi o przestrzeń, e, te mięśnie, które chcemy budować, które chcemy rozwijać, które e, chcemy po prostu mieć duże, szerokie, mocne i silne. Maszyna naprawdę w stabilnej pozycji ciała pozwala nam na, na pracę nad mięśniami pleców, także to jest na pewno spory atut, że zapierając się tutaj o tą podpórkę, możemy skupić się na pracy mięśniami czworobocznymi grzbietu. I teraz tak, wdech, kiedy wyciągamy ramiona do przodu i rozciągamy łopatki wraz z wysunięciem barku, pozwólmy sobie na to. Wydech, kiedy spinamy, ściągamy łopatki do siebie. Polecam rozciągać w trochę wolniejszym tempie na dwie trzy sekundy, czasem nawet, i spinać na sekundę, dwie i wtedy naprawdę zobaczycie, jak zejdziecie z tej maszyny, to będzie istna masakra, mięśnie czworoboczne będą w ogniu. No dobra, i teraz to, co lubicie najbardziej, moi drodzy, czyli błędy, jakich nie powinniśmy popełniać. Złe ustawienie siedziska na tyłek i wtedy ta trajektoria ruchu będzie tutaj nieodpowiednia, łokieć będzie latał, wyginał się, nadgarstek też będzie szalał. Złe ustawienie podpórki na klatkę piersiową, czy też tułów i skrócony zakres ruchu, nie zdążycie nawet rozciągnąć czworobocznych grzbietu, które lubią być rozciągane. No i po prostu ten zakres będzie taki, że dupa blada, a nie plecy będą tutaj rosnąć. Jeżeli zakres ruchu będzie też, no może nie za długi, ale podpórka ustawiona za daleko na klatkę, to będziecie więcej męczyli się z tym, żeby chwycić te ramiona. Jak będzie duży ciężar, to te uchwyty maszyny po prostu będą dla Was za daleko, tak? Będzie ciężko je chwycić, będzie Wam rozrywało chwyt. Kolejna sprawa to prostowanie się z odcinka lędźwiowego, z prostowników grzbietu, a nie z pleców. To również, a nie z najszerszych czy też czworobocznych grzbietu, to również będą błędy. Za niskie ustawienie podpórki tej, tego siedziska na nogi też będzie to nie najlepsza sprawa, bo wtedy wasze łokcie będą tutaj wyginały się, wasze nadgarstki również. I co chciałbym tutaj jeszcze dodać? Jeżeli wasz chwyt po prostu tutaj, że tak powiem, puszcza, nie daje rady przy większych obciążeniach, to nie problem, że użyjecie e, pasków czy też haków. E, wtedy odciążycie przedramiona, odciążycie nadgarstki, odciążycie chwyt i będziecie mogli podnieść większy ciężar i skupić się tylko i wyłącznie na pracy grzbietu. Także tego się nie boimy, możecie używać pasków, możemy używać haków, jeżeli ciężar po prostu na maszynie jest naprawdę spory. Wtedy bardziej skupicie się, że te ramiona są przedłużeniem, te e, haki, paski są przedłużeniem waszych ramion i wy ciągniecie plecami, ciągniecie czworobocznymi grzbietu i po prostu czujecie mocno pracę pleców, o której e, marzycie. Dajcie znać, czy wykonujecie wersję na maszynie typu low row na mięśnie czworoboczne grzbietu, czy doceniacie tą maszynę, czy wybieracie wersję na najszersze, a już niedługo materiał właśnie o wersji e, na tej maszynie, gdzie będziemy te najszersze grzbietu chcieli rozwijać. Tymczasem dziękuję za uwagę, do celu z pasją, cześć!